Serdecznie witamy z Poznania. Stadion wręcz buzuje już w oczekiwaniu na pierwszy gwizdek. Zapraszamy na mecz. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Bardzo się cieszymy, że właśnie z nami spędzą Państwo najbliższe półtorej godziny. Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na ekscytujące spotkanie z naszą Ekstraklasą. Ma teraz szansę. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Z tego może coś być? Proszę Państwa, huknął jak z armaty. Aż szkoda, że obok bramki. W ostatnim czasie Lech Poznań stał się prawdziwą fabryką wielkich piłkarskich talentów. Wszystko chyba zaczęło się od sprzedaży młodego Roberta Lewandowskiego, który, wiadomo, zrobił potem furorę w światowej piłce.
Rzeczywiście z przyjemnością przyglądam się karierom kolejnych piłkarskich perełek Kolejorza. Bereszyński, Linetty, Bielik, Kędziora, Kownacki, a może przede wszystkim Bednarek już pokazali, że z Poznania można trafić na piłkarskie salony.
Strata, przejmują piłkę rywale. Nierozważne zagranie, strata. Żadna z drużyn nie potrafi teraz dłużej utrzymać, ale może teraz będzie szansa. Niestety, zaprzepaszczona świetna okazja do strzelenia gola.
Sam na sam z bramkarzem wystarczyło odrobinę pokombinować zamiast zamykać oczy i uderzać jak najmocniej.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. I uwaga, wykłada piłkę w szesnastce. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Tak to właśnie powinno wyglądać. Wycofanie i strzał. Popatrzmy na tę akcję ponownie. Dobrze się spisuje i pewnie wykańcza tę akcję. Do bramki blisko, ale nawet z takiej odległości trzeba wykazać się skupieniem i pewnością siebie.
No to mamy jeden do zera. Dobry odbiór, piłka jednak wyszła na aut. Afonso Sousa. O, i to był książkowy odbiór piłki. Teraz stworzył sobie szansę, uwaga! Piłkę przejmują rywale. Piłkarze Kolejorza mogą teraz pociągnąć skrzydłem. Ależ teraz piękna interwencja. Piłka pewnie przeniesiona nad poprzeczkę. Dośrodkowanie gdzieś na jedenasty metr. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Już wiemy, jeszcze tylko minuta gry przed nami. Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Solidnie. Sędzia zakomunikowała gwizdkiem, że czas przerwy dobiegł końca. Piłka w grze. Spokojna interwencja, zagrożenie oddalone. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Czy zdoła to wykorzystać? Lech Poznań bez piłki. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Dalej groźnie!
Dobrze wyjaśnia w szesnastce. A zatem akcja, reakcja. Mamy zmianę i w jednej, i w drugiej drużynie. Głęboka ta centra z narożnika. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. No i po ataku zagrożenie minęło. Może być groźnie. Niesamowita okazja! Odbija, chwilowo gasi pożar. Znakomicie wybronione. Brawo! Szukają okazji, budują akcję, coraz bliżej podchodzą pod pole karne. Uwaga, składa się do strzału. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
I strata widzewiaków. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Muszą teraz wracać, szybko. Jest dośrodkowanie, świetnie. Wyszli z kontrą, jak ta lala. W oczach bramkarza było widać przerażenie.
I naprawdę niewiele zabrakło, byśmy mieli tu bramkę.
I tym udanym wyjściem skasował atak rywala. Lech ma teraz sporo miejsca na skrzydle. Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. Wyjście Lecha z piłką do przodu, ale ten obiecujący atak kończy się stratą. Ależ teraz będzie okazja! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
Na razie dwa zero. Sędzia tym samym kończy mecz. Lech Poznań może dopisać sobie trzy punkty.